Cześć, nazywam się Tomasz Kowalczyk i w tym nagraniu opowiem o tym, dlaczego zdecydowałem się po paru miesiącach niedziałania wrócić do biznesu, do działania w marketingu sieciowym. Jeśli nie widziałeś jeszcze mojego nagrania podsumowującego 8 lat kariery w marketingu sieciowym, to zobacz koniecznie, dlatego że nie wszystko w tym nagraniu będziesz rozumiał. No i może zacznę od tego, co się wydarzyło po publikacji tego nagrania, do którego zachęcam Cię, do obejrzenia którego Cię zachęcam. Zaczęło do mnie pisać mnóstwo ludzi. Nie taka była moja intencja. Moją intencją było, żeby odezwali się do mnie ludzie, którzy chcą ze mną stworzyć coś nowego, ale w ramach firmy, z którą ja działałem. Natomiast zaczęli się do mnie odzywać ludzie, którzy zaczęli mi proponować przeróżne marketingi sieciowe, czyli chcieli mnie przepisać do swoich struktur. No i postanowiłem, zawsze unikałem takich spotkań, a teraz stwierdziłem, że chcę na nie pójść i zobaczyć, jak to wygląda i co oni mi powiedzą. I byłem, myślę, na nie wiem, może 7, może 10 spotkaniach z różnych marketingów sieciowych i wszędzie wyglądało to bardzo podobnie, czyli w każdym miało być lepiej, szybciej, łatwiej i więcej pieniędzy miałem zarobić niż w moim. Tak mniej więcej był kontekst tych spotkań. No i doszedłem do wniosku, że ostatecznie dopiero przekonam się o tym, czy tak jest po tym, jak spróbuję, czyli musiałbym wejść w każdy z tych biznesów i porównać je od wewnątrz, czego nie chciałem robić, więc stwierdziłem, że doszedłem do wniosku, że firma nie ma większego znaczenia, o ile spełnia podstawowe warunki, o których też chętnie opowiem w innym nagraniu. Także postanowiłem zostać przy mojej firmie, natomiast zupełnie inaczej podejść do działania w tym biznesie. I od tak naprawdę kilku miesięcy przeniosłem mój biznes zupełnie do internetu. Działam poprzez media społecznościowe, działam przez internet w 100%. Tak naprawdę nie wychodzę z domu w rozumieniu biznesowym, tak? Bo do tej pory, tak jak opowiadałem, głównie jeździłem po Polsce i po Warszawie. Także co, no, dlaczego taka decyzja? No, mówiłem o tym też w tym nagraniu poprzednim, no, że to jest kierunek moim zdaniem oczywisty, żeby przenieść swój biznes do online, no, bo wszystko idzie w tym kierunku i ludzie coraz chętniej się nie przemieszczają poza dom, tylko robią wszystko zakupy między innymi z domu. Jakie są efekty tego? No tak naprawdę zaczynam i są efekty świetne. Są efekty takie, że sprzedaż własną wygenerowałem na takim poziomie jak chyba nigdy przez te 8 lat. I zrobiłem to nie sprzedając tych produktów bezpośrednio w żaden sposób, tylko i wyłącznie przez Instagram i Facebooka. Także myślę, że bardzo fajne rezultaty i też to jest to, co ja zawsze chciałem robić, czyli ja lubię sprzedawać, ale niekoniecznie chciałem dalej się zajmować taką sprzedażą standardową, tak? Czyli żeby odzywać się do ludzi, przekonywać ich do danego produktu.
Uważam, że robienie tego online jest dużo bardziej przyjemne. I też zacząłem uczyć ludzi tego, dlatego że coraz więcej osób zaczęło się do mnie odzywać i pytać o to. I też stwierdziłem, że skoro mam te 8 lat doświadczenia w offline, w działaniu standardowym i też mogę tego nauczyć, ale mogę też pomóc Ci przenieść Twój biznes z offline'u do online'u, czyli do internetu. No i faktycznie zacząłem udzielać takich konsultacji, także też jeśli masz ochotę spotkać się ze mną, żebym Cię nauczył tego, żebym Ci podpowiedział, odpowiedział na jakieś pytania, wątpliwości, zdefiniował to, dlaczego Tobie ten biznes się nie rozwija, to jak najbardziej Cię zapraszam do kontaktu. No i też w kolejnych nagraniach postanowiłem trochę więcej edukować, czyli będę mówił o takich podstawowych błędach, które ludzie popełniają. Będę też zdradzał trochę z tego, co zrobić w online i to, jakie efekty u mnie to działa. Przykładowo w 24 godziny na publikacji jednego posta wygenerowałem 1000 zł obrotu produktów w 24 godziny. Także myślę, że wynik całkiem fajny. Nigdy tego nie zrobiłem na żywo, tak? Face to face, ani w żadnej grupie. Także co, zapraszam Cię do śledzenia tego kanału, będzie więcej nagrań. Zapraszam Cię do kontaktu, jeśli chcesz się ze mną spotkać i porozmawiać o Twoim biznesie. I co, wszystkiego dobrego w nowym roku i do usłyszenia. Cześć!